Hazy, huh?
Ale mgła.
Yeah. It's hard to tell what's haze and what's water, you know?
Trudno powiedzieć, gdzie kończy się woda, a zaczyna mgła.
Fishing in the fog is one of the hardest ways to fish.
Nie ma niczego trudniejszego od połowu we mgle.
Hey, Thomas.
Yeah.
Widać coś na radarze?
Any, any targets on the radar?
It's turning on right now.
Dopiero się włącza.
All right. Yeah, see this boat without a radar.
Tam płynie łódź bez radaru.
A huge factor in the fog is safety, especially if we're fishing in the bay, because there's a lot of barge traffic and you really have to have a guy looking at the radar all the time just to make sure that we don't have a tragedy.
We mgle kluczowe jest bezpieczeństwo, zwłaszcza w takiej zatoce, gdzie ruch jest dość spory. Ktoś cały czas musi mieć oko na radar, bo inaczej może dojść do tragedii.
Foggy day out here today.
Strasznie dziś mgliście.
Pretty dangerous out here with uh, barely any visibility.
To niebezpieczne, bo nic nie widać.
And also it makes it hard to see the fish from the tower, and you really have to rely on basically luck when you're in the fog, because it's anybody's guess who's gonna run across them.
Poza tym trudno jest wypatrzeć ryby z wieżyczki. Trzeba liczyć na łut szczęścia, bo nigdy nie wiadomo, kto akurat trafi na rybę.
We know where the bait is. We're just trying to find them.
Wiemy, gdzie pływa drobnica.
Ready for some action here.
Czekamy tylko, aż tuńczyki się skuszą.
There they are. There they are.
Tam są, z lewej.
There they go, there they go, there they go.
Płyną.
They're down, but it looked like they were going right to left, right?
Zanurkowały, ale chyba kierowały się w lewo.
Yeah, they're going that way.
Yeah. Gonna get more behind them.
Trzeba ustawić się za nimi.
Yeah, let's just leave it out for right now.
Cierpliwości.
When the fish go down in foggy conditions, there's no telling when they're gonna come back up.
W takich warunkach nie da się przewidzieć, kiedy ryby znów zbliżą się do powierzchni.
So you just have to pray that you can find them again.
Pozostaje się modlić o to, żeby ich nie zgubić.
Can you see where they were over there?
Były w tamtym miejscu.
Not seeing anything new.
Na razie cisza.
Fish are going up and down, trying to get in position so if they come up and make a run, we can get right in there where we need to be.
Pływają w górę i w dół. Jak się pojawią, trzeba się odpowiednio ustawić. To naprawdę trudna sztuka, a do tego wymagająca cierpliwości.
Not easy and uh, requires a lot of patience. There they are.
Są.
There they are. We're ready, we're ready. Give it to it, Kev.
Jesteśmy gotowi.
Come on, let's go.
Dawajcie.
There you go. Good. You see him, Kev?
Widzisz je?
A little more, Kev, a little more.
Jeszcze kawałek.
Let's get up to him. Okay. That one right there, Kev.
Celuję w tego.
He's hit.
Dostał.
Hit him. Hit him.
Prąd.
Back it up, back it up.
Cofaj.
We got him, we got him, we got him.
Mamy go.
We don't got him. He pulled dart.
Gnojek się zerwał.
Pull the dart, Kev.
Co za pechowy dzień.
Man, we are having some luck today.
Yeah, I'll get you a new shack.
Przyniosę nowy trzonek.
New shank, yeah.
New shank.
Every loss hurts, but this one more so, because we're running out of season.
Każda stracona ryba boli, a ta tym bardziej, bo koniec sezonu coraz bliżej.
This is not how we operate.
To nie w naszym stylu.
sto dwadzieścia kilometrów na północ, na pokładzie łodzi Fishizzle kapitana Billa Muniza.
Not having a good day, are we?
Coś słaby ten dzień.
Nope. Why can't we just pick a bunch up and whack one?
Dlaczego nie możemy po prostu trafić na ławicę i czegoś upolować?
Today we've been out here all day. The fog's lifted.
Pływamy tak od rana, mgła zdążyła zniknąć.
Go check the temp now, Steve. Going in without a fish today is not an option.
Nie ma opcji, żebyśmy dziś wrócili z pustymi rękami.
We have to try to keep our eyes focused, keep our attitude positive, and try to throw one up.
Musimy się skupić, myśleć pozytywnie i wytargać jakiegoś olbrzyma.
sixty-two point nine.
siedemnaście i dwie dziesiąte stopnia Celsjusza.
We're looking for somewhere in the, between sixty and sixty-four.
Idealna temperatura wody to od piętnastu i pół do siedemnastu i pół stopnia.
You know, we're out so deep, so the temp can fluctuate in the ocean.
Tak daleko od brzegu temperatura mocno się waha, więc ważne, żebyśmy trzymali się w tym zakresie.
So as long as we're between like sixty and sixty-four, we're happy. We know they're gonna be here.
Ryba się trafi.
What do you got?
Ile? siedemnaście przecinek dwa.
sixty-two nine.
So far this season, we caught three fish.
W tym sezonie złowiliśmy trzy ryby.
I need six or seven to break even.
Żeby wyjść na zero, potrzebuję sześciu albo siedmiu.
Water's definitely better here, look.
Tu jest lepsza woda.
I'm not happy with six or seven, but if that's what we get, that's what we get.
To i tak mało, ale nie będę narzekał.
All right, Cap, showtime, I hope.
Zaczynamy przedstawienie.
Yes, sir.
Waiting for someone to flip the switch on.
Czekamy, aż coś się zmieni.
I got a bunch right here.
Widzę kilka.
There they are.
Yeah.
One. I'm gonna plow one. Thanks. Get your speed right, Steve.
Pilnujesz prędkości?
Yeah.
They're plowing.
Ale idą.
I got 'em right here.
Widzę je.
Still got them?
Masz je?
Yep.
Start turning.
Skręcaj.
Yep.
Slow down a little.
Zwolnij odrobinę.
Slow down. Right here. Second one in.
Celujemy w drugiego.
Right here, right here.
Dobrze.
Right here. Hit him, hit him, back it out.
Prąd. Dawaj go.
Hit him, hit him again, hit him.
Jeszcze raz.
Watch out. Take it out, take it out.
Uwaga, wyciągamy go.
Here, grab this one away. Got it, Steve?
Weź to.
Oh, yeah.
Only took twelve hours.
Zajęło to tylko dwanaście godzin.
We got it going though, don't we?
Ale jest nasz.
Better late than never. That's what they always told me.
Lepiej późno niż wcale, twoje słowa.
Yep, grab it. Grab the pole.
Right here. All right, take the pole.
Trzymaj.
Put the pole in the rail.
Oprzyj.
That's good. Strap this one right up like a duck.
Zawiąż jak w porcie.
We ain't around with this one. Take it, take it.
Wciągaj.
At the end of the day, we pulled one out of it.
Jednak coś wytargaliśmy.
We got it.
Jestem zadowolony.
And I'm pretty happy.
ninety-five inches.
dwieście czterdzieści jeden centymetrów.
What was it, ninety-five?
Ile miał? dwieście czterdzieści jeden?
Yep.
One more would have been nice.
Przydałby się jeszcze jeden.
Always would be.
Jak zawsze.